Mi Almi Decor kojarzy się przede wszystkim z pięknym, bardzo wysmakowanym detalem, z dodatkami do wnętrz.
Tak, to prawda, bo myślę, że D N A marki Almi Decor to przede wszystkim bardzo indywidualny dobór stylu. To jest zorientowanie na każdego z naszych klientów, na jego indywidualne oczekiwania. Ten indywidualizm jest szalenie ważny i, i chyba coraz ważniejszy. Kolekcje Almi Decor nigdy nie były długie. To były krótkie serie, czasami wielu naszych klientów mogłoby powiedzieć, że za krótkie. Natomiast szalenie ważne jest, wydaje mi się, w tym wszystkim to, że będąc klientem marki Almi Decor, można mieć gwarancję tego, że tych produktów nie mam w setkach, w tysiącach polskich domów, że wiele z naszych produktów to rzeczywiście produkty, które można policzyć na palcach jednej ręki. I w tym nawet przypadku każdy z tych unikatów jest niepowtarzalny. Coraz więcej rzeczy dzieje się za sprawą polskich producentów. Nawiązujemy coraz szersze, coraz szerszą współpracę z polskimi producentami, co z jednej strony e, pozwala na większą elastyczność w odpowiadaniu na potrzeby naszych klientów, z drugiej strony wprowadza zupełnie nową jakość. To, co jest cechą wspólną, spójną dla wszystkich projektów Almi Decor, to dobór naturalnych materiałów. To jest bardzo duża dbałość o, o detal, o szczegół i wykonania, i funkcjonalności, i wzornictwa. W naszych kolekcjach zawsze pojawiają się naturalne materiały. Coraz więcej jest naturalnego drewna, litych elementów drewnianych, naturalnej skóry, kamienia. To są wszystko elementy, które podkreślają rzeczywiście szlachetność tej marki i jej niepowtarzalność oraz no, nagradzają naszych klientów tym, czego oczekują, indywidualnego podejścia, najwyższej jakości.
Co możemy zobaczyć w, w showroomie sypialnia?
W tej chwili akurat ta ekspozycja, którą mamy szansę zobaczyć za naszymi plecami, to jest wycinek naszej prezentacji, naszej ekspozycji z salonu Almi Decor w Złotych Tarasach. Jest to jeden z trzech działających w Polsce salonów Premium Store. Zapożyczyliśmy tą, tą ekspozycję właśnie z salonu w Złotych Tarasach, ponieważ wydaje mi się, że ona w najpełniejszy sposób odzwierciedla to, czym marka Almi Decor jest obecnie. Za nami widzimy kolekcję Chelsea wykonaną z litego drewna. Jest ona dostępna w różnych kolorach wybarwienia. Akurat za nami Kolor czarny, natomiast oczywiście i dobór gatunków drewna i sposób ich wykończenia jest bardzo szeroki. To jest około ośmiu do dziesięciu rodzajów wykończeń. W, w, w skład tej kolekcji wchodzi oprócz sypialni, oprócz łóżka, za, na którym siedzimy, również szafka R T V, regał, komoda. To wszystko, co pozwoli rzeczywiście dobrze doposażyć wnętrze. To, co stanowi im też o, o charakterze tego wnętrza, to dodatki. Jeśli chodzi o, o tą prezentację, którą przygotowaliśmy na potrzeby akurat tego wydarzenia, to dodatki bardzo męskie, powiedziałbym, więc całe to wnętrze, mimo że przytulne i wyposażone w repliki ikon designu, tak? Bo, bo takie, takie rzeczywiście meble tutaj znalazły się na ekspozycji. To przede wszystkim ceramika, to przede wszystkim duże formy, to również zdjęcia w, w ramach, w ramkach stylizowanych na naturalne materiały. To, co jest najważniejsze, to, co decyduje o naszej obecności tutaj, to zorientowanie na środowisko architektów. Chcielibyśmy, aby nasza prezentacja niosła za sobą coraz liczniejszą, coraz bardziej intensywną współpracę z architektami właśnie w miejscu, które reprezentuję, a mianowicie salon w Złotych Tarasach. Na tysiącach metrów kwadratowych powierzchni jest mnóstwo pomysłów na, na inspiracje, nie tylko dla naszych klientów, ale przede wszystkim dla, dla architektów. Mam nadzieję, że wiele z tych osób przystąpi również do naszego programu Karta Architekta. Jest to taki odnowiony program, który funkcjonował od kilku lat na rynku. Od początku tego roku proponujemy go w odnowionej, bogatszej, ciekawszej formie. Wydaje mi się, że śmiało mogę powiedzieć, że to wydarzenie, które, którego byliśmy uczestnikiem, jest dobrym punktem wyjścia do tego, żeby pozyskać uwagę i zainteresowanie tą platformą, którą przygotowaliśmy. Platformą, która oznacza rzeczywiście możliwość zbudowania bardzo partnerskiej relacji biznesowej, zaangażowania się obopólnie w, w promowanie możliwości projektowych, w podkreślanie tego, czym jest marka Almi Decor i korzystanie z jej potencjału.